Witajcie na kanale Majsterkowicz z Natury. Dzisiaj czeka Was niezwykle emocjonujący odcinek. W tym odcinku pokażemy Wam, jak od podstaw budujemy ramę, tworzymy zawieszenie four link, wykonujemy mocowania oraz ustawiamy silnik w nowej ramie. To nie wszystko. Przedstawimy też wstępne prace nad karoserią, skonstruujemy wahacze na unibalach, a także przygotujemy łapy do silnika i skrzyni biegów. Czeka Was mnóstwo praktycznej wiedzy. Jeśli by porównać ramę, którą zrobiłem, do ramy z Samuraja, dolna część ramy od tego momentu do tego, widzicie, jaka to jest wysokość. W ramie Samuraja jest to odległość wahająca się od tego punktu w linii prostej do góry dwadzieścia centymetrów. Tutaj zakres został zwiększony aż o piętnaście. Między dolnym punktem ramy a tym widocznym tutaj, w tym miejscu, jest trzydzieści pięć centymetrów różnicy.
Most przedni został ustawiony pod kątem, pod kątem trzy i pół stopnia. trzy i pół stopnia jest na zwrotnicy, tak jak fabrycznie ma Patrol K dwieście sześćdziesiąt, czyli Patrol, z którego pochodzą mosty, po to, aby auto się prowadziło normalnie i nie było problemów z skręcaniem. Jak widzicie, silnik został już tutaj rozebrany z jednej strony. Kanały dolotowe nie prezentują się zbyt optymistycznie. Są całe w nagarze, będziemy to czyścić. Plan jest taki, żeby świecić tam latarką, patrzeć, czy jak zamyka się zawór. Jak będzie zamknięty, to będziemy czyścić kanał i wtedy odkurzacz. I czyścimy to w ten sposób, żeby nie ściągać głowicy. Tutaj jest dolot, też nie wygląda za dobrze. Tylko to akurat prosta sprawa. Zamówiłem dobrą chemię, zostanie to zamoczone w chemii, żeby po prostu ten nagar się rozpuścił. Wymyjemy. Turbina w bardzo dobrym stanie, zero luzów na wirniku. Turbina pójdzie na sprzedaż. Szukamy teraz turbiny, która da radę nam wykrzesać z tego silnika dwieście koni. Tutaj jest obudowa. Tutaj będziemy robić łapy silnika.
Tu mamy pompę wspomagania. Tutaj idzie alternator w tym miejscu u góry. I to będziemy frezować, to żeby było równą płaszczyzną, po to, aby tutaj sobie wygodniej łapę zrobić. Pokażę Wam później, jak będziemy tą łapę robić. Dzisiaj będziemy pasować właśnie tą skrzynię. Skrzynię z silnikiem będziemy pasować. Flansza została przykręcona. Tutaj był delikatny problem z przewodem idącym do chłodniczki na grzewnicy. Po prostu wadził tą flanszę, ale przyszlifowaliśmy tą flanszę, nie będzie przeszkadzać. Przymierzymy dzisiaj silnik do ramy. Zobaczymy mniej więcej, jak będą wychodziły wały napędowe. Ustawimy kąt tego mostu odpowiedni do, do skrzyni. Mamy już gotowe wszystkie rurki do wahaczy. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj są rurki. Został w nich zrobiony gwint M dwadzieścia cztery o skoku trzy milimetry. Jest bardzo gruby, grubo nacięty. Ciężko było ten gwint zrobić. Umęczyliśmy się trochę. Te nakrętki zostały sfazowane. Będzie to przyspawane do unibali. Obspawane solidnie. Gwint będzie tylko z jednej strony. Wiem, że to będzie bardziej kłopotliwe w regulowaniu tego, ale ja tak sobie postanowiłem, bo to jest tak naprawdę regulacja jednorazowa. Jeśli raz wyreguluję dobrze zawieszenie, później już tego nie tykam. Więc będę musiał po prostu odkręcać unibal, regulować, wkręcać go, z powro- zakładać wtedy z powrotem i sprawdzać, czy jest ok. Będzie to bardziej czasochłonne, ale będzie to jednorazowy proces. Dlatego tak postanowiłem. W miejscu tutaj, gdzie został zrobiony gwint, to są rurki, wiem, że wydają się cienkie, ale to jest ścianka cztery i pół. Zostało minimalnie zebrane z niej w środku i w miejscu odtąd dotąd, jak jest gwint, będzie naspawana pasowna rurka o dodatkowej ściance dwa milimetry. Tak, aby po prostu wzmocnić tylko i wyłącznie ten kawałek, w którym jest gwint. Zaraz biorę się za drukowanie obliczeń z kalkulatora four link i bierzemy się za pasowanie. Tutaj już mamy wyko- wykonane jedno mocowanie wahacza, które będzie szło tutaj przy moście. I teraz będziemy liczyć tak, tak żeby jedno mocowanie od drugiego było osiemdziesiąt osiem centymetrów. Chodzi dokładnie o, chodzi dokładnie o środek unibala. Wysokość musi być odpowiednia. Odstęp od mostu tak samo. To zostało wszystko wyliczone. Odstęp środkowy, czyli dokładnie środka unibala, tutaj gdzie mamy tą śrubę, musi być trzy cale od środka, od środka osi mostu. Więc trzy albo cztery, już nie pamiętam. Jak robiłem te mocowania, to miałem to y, sprawdzane. I teraz będziemy liczyć tak, bo te wahacze będą szły tutaj i tu. Tu gdzieś w tym miejscu. trzydzieści pięć cali Będzie szedł jeden od drugiego. I tak samo liczymy środek. I wysokość, wszystko musi się zgadzać. Będzie robiona tutaj jedna belka, do której będą wahacze, tylko właśnie musimy sobie przymierzyć jeszcze silnik z skrzynią, żeby zobaczyć, czy te wszystkie wały nam się ładnie pozgrywają. I wtedy będziemy wiedzieli, jakie mamy pole manewru na budowanie wahaczy. W razie czego będziemy wprowadzali jeszcze korekty w kalkulatorze. Robiąc wzmocnienia mostów, zrobiliśmy je głównie dlatego, aby łatwiej było tutaj zrobić na przykład mocowania wahaczy górnych. W tym miejscu będzie mocowania y, amortyzatorów coiloverów. Zostało tutaj specjalnie zachowane miejsce, tak aby osadzić jak najniżej mocowanie, aby po prostu nie biło za bardzo do góry, żeby zaoszczędzić miejsce u góry y, przy mocowaniach ramy i karoserii. Ten most tylny prezentuje się tak. Według mnie wyszedł on ładniej niż przedni. Po prostu było łatwiej to wyrzeźbić. Przód był bardziej taki, no więcej miał takich elementów po prostu, które trzeba było uwzględnić podczas rysunków. Ale też jest spoko, już Wam pokazuję, jak on wygląda. Przedni most prezentuje się tak. Tutaj będzie tylko mocowanie górnego wahacza jednego, ponieważ tu będzie robiony potrójny link, czyli dwa dolne wahacze, jeden górny, tak aby uzyskać jak najlepszy wykrzyż. Tutaj pokażę Wam od razu, jak wygląda coilover. Coilover jest chiński o skoku pięćdziesiąt centymetrów, kawał sprężyny. Korzystając z kalkulatora do obliczania yy, four-linka, dolne mocowanie wychodzi równe cztery cale od osi mostu. Narysowałem takie mocowanie. To jest jedna część, to będzie druga. Ona jest krótsza, specjalnie po to, aby ustawić wahacz pod kątem. Teraz wypalimy je na plazmie i będziemy robić przymiarki. Zabrałem się za przygotowanie mocowań wahaczy. Tutaj jedno już wykonałem. Palone wszystko oczywiście na plazmie. I tutaj jest drugie. Już Wam pokazuję, co zostało zrobione. Tutaj została wstawiona belka. Jeszcze nie wiadomo, czy ta belka będzie tak po całej długości, jak jest teraz, bo tędy musi iść wał napędowy do mostu. Ale już to wymyśliłem. Jeśli będzie problem z wałem, po prostu w tym miejscu i w tym zostanie przecięta, tak aby wał się zmieścił i plus dodatkowo zostanie zrobione wzmocnienie. Na razie nie spawam nic na siłę, zostaje wszystko punktowane.
Wszystko idzie zgodnie z obliczeniami kalkulatora four linka, ale jeszcze tam delikatnie koryguję jakieś parametry. Teraz troszeczkę bardziej rozszerzyłem te wahacze. Oczywiście wpisałem to w kalkulator, żeby sprawdzić, czy się nic złego nie podzieje z naszym anti-squat oraz roll center, tak aby samochód prowadził się jak najlepiej. Most został mniej więcej ustawiony pod kątem. Oczywiście to zostało przypunktowane. Jeśli będzie problem, bo teraz właśnie jesteśmy na etapie, tutaj już Wam pokażę, przykręcona już jest ta flansza. Skrzynia czeka. Prawdopodobnie zrobimy te wszystkie wahacze z tyłu, przypunktujemy je tak, aby się trzymały i przymierzymy wtedy silnik skrzynią do ramy. Jeśli będzie problem, bo musimy zachować ważne, to jest bardzo ważne, aby mocowanie tego wahacza oraz tego było na odpowiedniej wysokości względem ziemi. Po to, aby właśnie samochód nam nie nurkował podczas hamowania, nie podnosiło go, musi być zachowana odpowiednia geometria. Wszystko to obliczam sobie na tym kalkulatorze. Kiedyś jak zdobędę lepsze z nim doświadczenie, wyjdzie mi to zawieszenie, przetestuję je w praktyce, wtedy będę pewny, że ten kalkulator odpowiednio zrozumiałem. To, po, to możliwe, że kiedyś nagram odcinek i Wam powiem dokładnie, jak używać tego kalkulatora. Wiem, że są filmiki w U S A i chłopaki opowiadają, jak ten kalkulator działa, ale wiadomo, że nie wszyscy, nie wszyscy mogą zrozumieć tamte tłumaczenia. Jesteśmy w Polsce, więc myślę, że jeśli mi się to uda zrobić, nie zaszkodzi, jeśli Wam taki filmik nagram. Jeśli będziecie chcieli taki filmik, zostawcie mi komentarz pod tym filmem, będę wiedział. Zobaczymy też w ogóle, jak ten projekt wyjdzie. Ja oczywiście zawsze każdy swój projekt do, doprowadzam do końca. Tak samo będzie z tym. Nieważne, czy to wyjdzie za pierwszym razem, czy, czy za drugim, czy za trzecim. Będę to robił tak długo, aż mi się ten projekt uda i będę z niego usatysfakcjonowany. Jestem z natury taki, że jeśli coś mi nie wychodzi, to nie odpuszczam, tylko kombinuję po prostu, aż się uda. To jest takie moje motto życiowe. Ale dobra, mniejsza z tym, przejdźmy do zawieszenia. Teraz będzie budowany tutaj drugi wahacz. Znaczy wahacz już jest zrobiony, będą zrobione do niego mocowania. Będę tutaj wypalał na plazmie mocowanie dolne i górne. Wszystko zostało pomierzone, tak aby tutaj były odpowiednie odległości pod odpowiednim kątem. Zalecany kąt wahaczy nie może być większy niż dziesięć stopni podczas naturalnej pracy. No u mnie jest to dziesięć jedenaście. Troszeczkę ponad, tylko że tutaj zrobiłem zapas. Zapas kąta między ramą a mostem, tak że będę mógł go podregulować na sprężynach, aby auto opadło trochę niżej. Jeśli auto opadnie trochę niżej, to automatycznie kąt przy naturalnej pracy zostanie pomniejszony, więc to jest jeszcze wszystko do, do regulowania na amortyzatorach, pod obciążeniem samochodu. Będzie to robione i korygowane, nie będzie to pospawane na stałe do momentu, można powiedzieć, osadzenia całego samochodu. On będzie zrobiony, wykonany, potem rozebrany jeszcze raz, będzie to wszystko spawane, lakierowane i będziemy z tym działać. W międzyczasie tam sobie robimy już pracę do gięcia blachy. Fajny projekcik, testowaliśmy, siłownik czterdzieści ton, zagina już ładnie blachę, będzie nam potrzebna na pewno do rzeźbienia kokpitu, tunelu w samochodzie, ale to o tym, o tym jeszcze Wam kiedyś powiem i pewnie pokażę na filmikach, jak to działa. Przejdźmy do zawieszenia. Teraz będziemy robić właśnie, wypalać to drugie mocowanie, wyszło fajnie.
Elegancko tutaj dolega do mostu, już Wam pokazuję. Tutaj oczywiście jak już wszystko będzie działać, zostaną jeszcze takie wzmocnienia zrobione od jednego do drugiego i tutaj pod spodem tak samo. Ustawiam kamerę i pokażę, pokażę Wam, jak sobie radzę z drugim wahaczem. Niestety dzisiaj jest sobota, działam sam w warsztacie. We dwójkę się to robi dużo lepiej, bo wiadomo, jedna osoba przytrzyma. Jesteśmy sobie w stanie punktować, a tak to sobie radzę tak, że po prostu biorę pas, pasem to mocuję. Teraz jak już jeden wahacz zrobiłem dobrze, zamierzam sobie dociąć po prostu profile na taką wysokość, jak, jak jest ten wahacz, żeby zachować odpowiednie odległości.
A few moments later.
Pa, jebie! Aha, ale urwał! No! God, please, no! No!
Niestety zaliczyłem mały fuck up, aparat wypiął się z gimbalem wraz ze stojaka. Wyrwało go tutaj po prostu z tego mocowania całkowicie. Mocowanie zostało wyrwane. Rozwaliłem aparacik, nie będę miał wam jak za bardzo teraz nagrać, dopóki nie nabędę czegoś nowego. Tutaj pokażę wam teraz rysunek wykonania górnych mocowań wahaczy. Ta kreska to jest tak jakby podłoga. To jest rura mostu. To jest wzmocnienie, które wykonaliśmy w poprzednim odcinku. A to jest górne mocowanie. Otwór mocujący Uniball jest w osi równo z mostem. Ułatwił nam ten rysunek znacznie wykonanie takiego mocowania. Wysokość otworu od ziemi wynosi siedemdziesiąt jeden centymetrów, czyli dokładnie tyle, ile w calach pokazuje kalkulator four link. Zostały te mocowania wypalone. Teraz rozwiercamy otwór pod, pod śrubę mocującą Uniball i będziemy zaraz to punktować do mostu. Górny wahacz został już przypunktowany i ustawiony. W tym miejscu trzyma się na profilku chwilowo i tutaj będzie zrobione takie gniazdo. Z tektury wycięty został model. Tu będzie przykręcone w tym miejscu i tutaj przygięte. Kolejny będzie tutaj i będzie zrobiona góra. I tutaj już mamy wypalony z blachy. Teraz będziemy go giąć na prasie.
A propos jeszcze łap silnika, tutaj ziomek dociął i będzie to w tym miejscu. Będzie przykręcane na tą śrubę, na tą, na tą i na tą. Tutaj będą zrobione tulejki dystansowe, tak aby to wszystko było elegancko. Widzicie, pokrywa się. Ja sobie teraz to przerzucę na rysunek, na plazmę, bo zaokrąglamy ładnie te kąty, żeby to wszystko się ładnie tutaj zgrywało. A tu mamy drugą stronę. I druga strona będzie szła tak. Już Wam pokazuję. Będą się na pewno te śruby pokrywały tutaj. W tym miejscu. To będzie sfrezowane, żeby było igła. I będzie to szło tak. W ten sposób. Ta śruba, ta śruba, to, tutaj będzie nawiercony nowy otwór i to, więc będzie się mocowało na pięć śrub. Myślę, że będzie to solidne mocowanie. W poprzednim jeden dziewięć T D I A L H jak robiłem, to o ile dobrze pamiętam, było to mocowane tylko na tą śrubę, na tą, na tą i na tą cztery. Teraz dołożymy mu jeszcze jedną. Mamy takie możliwości, żeby tą obudowę sfrezować. Wcześniej nie miałem frezarki, więc będzie to zrobione solidnie. No i teraz czekam jeszcze na rozrusznik. Będziemy mierzyć kompresję tego silnika. Zobaczymy, jak, jak, jaka mu kompresja wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie to akceptowalna kompresja do dalszych modyfikacji. Ten silnik został wyciągnięty z Audi. Ja osobiście go nie wyciągałem. Znalazłem chłopaka na grupie, który miał to w Audi, nagrał mi filmik, jak ten silnik odpala na zimnym, e, pokazał mi, czy nie kopci, no, równo pracuje, nie było żadnego błędu na, na kompie. Wiadomo, że to można było wszystko spreparować, ale wydało się w porządku człowiekiem. Czasami mam zaufanie do ludzi. Nie chciało mi się teraz ko-, kupować kolejnego auta, żeby, żeby kombinować. Mam nadzieję, że na te parę złotych nie zrobił mnie w kulki. Zobaczymy, jak to wyjdzie po pomiarze kompresji. Później się zajmiemy, zamówiłem już uszczelki od korektora, od pokrywy, pokrywy zaworów, od korektora wydechowego, co tam jeszcze pro-, zamówiłem? Rozrząd zamówiłem, uszczelnienie wału, tak profilaktycznie, łożysko nowe. Ten silnik został umyty, bo oczywiście był taki użygany, tutaj od turbo puszczało. Pokażę Wam, w którym miejscu.
Siemanko. W tym miejscu puszczało turbo standardowo. Bardzo często tutaj jest podkładka miedziana uszkodzona albo niedokręcone i tutaj jest po prostu tak samo chyba stożek w tym miejscu. Ja miałem wcześniej na podkładkę. Turbo tutaj puszcza. No i kapie ten olej i smarka po całym silniku. Tu mam magnesik. Lecimy teraz to szlifować i robić otwory. W blok wkręcamy śrubę naostrzoną w szpic, w taki stożek. Podkładamy blachę, uderzamy delikatnie młotkiem i punktujemy w ten sposób, w którym miejscu jest otwór. No i teraz będziemy go wiercić. Wykonujemy teraz mocowania łap silnika oraz łapy. W tym miejscu jest jedno mocowanie i ono będzie po prostu przyspawane tutaj, w tym miejscu. Tutaj jest druga strona. Silnik został cofnięty mocno do tyłu. Będzie trzeba budować cały tunel w karoserii oraz ścianę grodziową, ale dzięki temu zyskaliśmy mijanie się mostu z miską olejową. Miska olejowa została dużo cofnięta do tyłu, przez co most nie ma szans przyhaczyć o nią. Tutaj jest tymczasowe trzymadełko do do ustawienia silnika. Silnik został ustawiony pod takim kątem, jak fabrycznie jeździ on w Audi. Kąt miski olejowej został ustawiony na dwanaście stopni, w Audi jest to dwanaście i pół. Nawet, że fajnie to się wszystko zgrywa. I teraz będziemy wykonywać blachy mocujące od bloku silnika do poduchy. Belka, którą tu widzicie, będzie belką do podpierania skrzyni biegów, a dokładnie będzie to nieprzykręcana poduszka. Już wam pokazuję, w którym miejscu. Tutaj jest poducha. Będzie ona przykręcana do tej belki. Tutaj w ramie są toczone tulejki. Tulejki będą, będzie wywiercona otwornicą otwór na dwadzieścia pięć milimetrów. Będą zrobione trzy tulejki w takim trójkącie i będą one tutaj przychodziły na wylot. Będzie to obspawane z jednej strony, z drugiej i ta belka będzie przykręcana na trzy śruby M dwanaście z jednej strony, czyli łącznie sześć śrub.
Dziękuję Wam za obejrzenie naszego odcinka. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i zainteresowaliśmy Was naszym projektem. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To dla nas ważny sygnał, że warto kontynuować naszą pracę i tworzyć więcej treści, które pomagają, uczą i inspirują. Nie zapomnijcie także, że w nadchodzących filmach czeka Was jeszcze więcej fascynujących tematów. Przedstawiamy między innymi wykonanie przedniego zawieszenia, montaż coiloverów oraz szczegółowe omówienie scalenia silnika jeden dziewięć T D I ze skrzynią Opla Frontery. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub sugestie, piszcie śmiało na nasz adres e-mail. Jesteśmy tutaj, aby wspierać Was w każdym etapie majsterkowania. Unibale oraz flansze są dostępne, więc możecie się z nami kontaktować. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie, każda łapka w górę to dla nas ogromna motywacja do dalszej pracy. Cześć!